Witam was w tym filmie na tym kanale, z tej strony Fiszerski i dzisiaj znów jesteśmy w tych przeklętych jaskiniach. W poprzednim odcinku biliśmy tamtego Baldura. O, widzę, że nasz szaman już odbudował to mocniejsze. Że nie mogę, dobra. A dzisiaj będziemy szukać nowych rzeczy. W sensie może jakichś nowych lokacji, bossów, bo wczoraj jeden był. Znaczy dwa. No chyba, że ten Baldur dla was był bossem. To chyba był ziutek z mapą. No i ten piękny soundtrack. Bardzo ładny. Ale w sumie to sprawdziłbym może tamto zielone przejście, co w poprzednim odcinku było tutaj gdzieś. W razie gdyby coś niebezpiecznego było tam przed wejściem, warto jest zabrać sobie duszę. I to tutaj jest. Tak, jest tu zielono. To idziemy. O, co jak jest? The Pilgrim Way, droga pielgrzyma. No nie gadaj! God damn it! Masz, kurczę. No. Już lepiej mi idzie z tobą. Znów to coś. Ale to pilnowało. O, to nie było specjalnie. Jakiejś nowej lokacji. To zobaczmy, co to jest. Green Path. Zielony szlak. Jaki coś nowi! A! Gościu wybucha, trochę też sterowanie zapomniałem. Które w sumie przed rozpoczęciem nagrywania pierwszego odcinka musiałem lekko zmieniać, żeby było, wiecie. Dobra. A masz! I do kwasu. W sensie, że sterowanie było tak niewygodne, że dosłownie bicie było na Z. Wtedy bym nie był tak łatwo na pierwszym bossie. Tak w ogóle cokolwiek. Wytnę się to z materiału. Co w sumie jeszcze jest? Przejście. Ej, co to? Co to jest? Ale przynajmniej dało mi duszę do uleczenia się. Dobra, idziemy dalej. To nie są chyba kolce. Nie, to już... A! To już...
To była jakaś osiczka. I jakieś nowe Geo na przykład stoi na lokacji. Zieleniała. Bardzo zieleniała lokacja. O, co tutaj jest na górze? Poka mi to. A, ławeczka. To siądę sobie. No i wracamy do pielgrzymki. Tup, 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 tup. Up. Okej, ona jest zniszczalna, przynajmniej na razie. Idziemy dalej. O, siema, nie rób! Komarze. Obstałem, że jego nazwę to pewnie komar szarżownik. Czy ja tylko... O, większość mi się stopiło. Wykwasie. Świetnie. Ja tego serio specjalnie nie robię. Ja po prostu nie zwracam za bardzo uwagi na kwas. Coś czuję, że w tym odcinku będzie śmierć od kwasu. O Jezu, już myślałem, że do kwasu wrócę. Biegniemy dalej. I tutaj kolejny komar szarżownik. He, kiwałem go. Co to jest? Ech. A! Jezu, co jest ze mną nie tak? Ciągle z czterema sercami tylko łażę. Ej, a on może swojego zabić? Nie, nie może. A to są odporne na te trucizny i czemu mi ścina? To nie wiem. O. A to są te ulepszone leżuczki z pierwszej lokacji. Mają więcej życia. Co za kapery? Kampiły na mnie. Powinien chyba częściej używać tego pocisku. To znów jest ten pan słonik. No. Siema, panie słoniu.
Mechemno escuci.
Echenio mezus nie rozumiem. Tam w ogóle słyszę jakiegoś robaczka. Ale nie mogę się do niego dostać. Ciekawe, czy to będzie jakiś sklep. Bo coś się to... Że ja zbieram, a z tego ile mi tego wylatuje, to prawdopodobnie to nie jest tylko na łapy.
Ale co władca tego królestwa? Czy tam jakiejś prowincji, co nawet najbardziej zwykłe robale. Tu nie idę, bo to jest niebezpieczne prawdopodobnie. To pewnie władcy tych ziem pomyśleli, że gospodarują zwykłe potworki, że z takich komarów to są pieniądze, no nie. Ej, no znowu ona! Jakieś nowe muchy. What the hell? Au. A masz. Tutaj pójdę teraz. O, hell no! Okej, całkiem spokojnie jestem. Ją? Co to jest? Duchowy szarżownik czy co? No, szarżuje to na pewno musi być jakiś duchowy szarżownik. Nagle się okaże, że tutaj będzie jakiś jeszcze mechowy rycerz. No i kolejny szarżuś. <laughs> Ale ja go porobiłem. Znów ty? Ej, no nie uciekaj! Dobra, dam jej na razie spokój. Bo tu widzę, że jakieś nowe kolce są. A bardziej ciernie, nie kolce. Rozejrzę się tutaj troszeczkę. O. No dobra, no mi to pomoże dozbierać. To jest ważne. O, tu też jeszcze, to też jest przejście, ale jeszcze nie otwarte. O, żyją! Nie ma jedzonka. Jest tylko duch. To jest brama. Nie dostanę się tu. No to też galimy dalej z tą dziwną dziewczyną. Która wyleciała znowu w ciernie. A już się tutaj szykuje fajnie. Dobra. W zasadzie nie luknąłem na mapę i tak ona się prezentuje. O nie, Jezu, zielony szlak. Ciekawe, czy szlak nie strzeli. O, żuczki! Papa! To nic ciekawego żuczka nie ma. Co to boss? <laughs> Tak, to boss. Ale coś dziwnie łatwo. A!
Ej, no on jeszcze do mnie pluje. Masz. Taki boss. Już tamten Baldurian był mocniejszy. Dosłownie, jak gdybym nie znał taktyki na zespełnienie tamtego go magią, to bym pewnie ze 3 razy do niego lazł. Tylko po to, żeby móc wyjść z głupiego więzienia, do którego zostałem przez przypadek zaciągnięty. I gdzie ja tu łażę? To nie przypomina tego szlaku, a nie wiem do końca, gdzie jestem. O, ej! Czekaj, wy też to słyszycie? Czekaj. Czyli tutaj... Czyli... Czekaj, jeszcze tamten stary robal i to w zasadzie wszystkie postacie się w uniwersum tej gry, które mają usta. Więc to nie uratuje siemka. Matka jak się na mnie wydał. Co to? To po prostu ta wielka wkurzająca... Trafiłem! A, nie jestem martwy chyba. A nie czekałem, miałem tego ciosu nie znał. No i co? Tak w ogóle jeszcze zamyka oczy, jakby był jakimś profesjonalistą w dziabaniu. Nie dalej. O, znów krzyczy. Musisz chyba sobie jakieś leki na gardło wziąć. Ej, to już trzeci mini-boss dzisiaj. Znaczy chyba drugi, bo tamten gościu to chyba tak średnio się zaliczył do bossów. O, wstał.
Akala MM.
Nic nie rozumiem. Ale gościu najwyraźniej wygląda takiego niemiłego. Ciekawe, co będzie dalej. No wiem, gdybym go zostawił i po czasie wróci, to pewnie był zeżarty. Dobro, chuj. A co tutaj na dole? Nie no. Aha, ten gościu jest zwykłym przeciwnikiem. O kurde. Dobra, nie chcę się z wami bić. Spieprzam. Matko, gościu, wystraszyłeś mnie.
Co to jest za miejsce? O! Gostek od przełożenia. Tak w ogóle zapomniałem wspomnieć, że oprócz mapy jakiejś przejść jeszcze możemy tutaj sobie ziomka przywołać. Dobra, idziemy dalej. Tak w ogóle jak tak chodzę, wyglądam trochę jak sowa. O, i ona tutaj jest. Cześć, czy ona nas zabiła kolegę jednego?
Drosik Halimo.
Czy ty mnie nazwałaś duchem? I to jeszcze jest głos świetny. Mam przesrane? Dobra, mam przerąbane, bo ona chyba wygląda na taką bardziej wyszkoloną, chociaż... Widząc! To jak za bardzo jej wychodzi trafianie, nie? To lekko wątpię. <laughs> O. Adidas, kurczę. What? Kabumszt. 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 Ty, ale fajna walka. Nie strasz mnie. Poważnie? Ciosu jednego mi nie zadałaś. Adidas znowu. Już? Poważnie, to już? Już po bossie? Szybko poszło. Może dlatego, że tak jak Barduriana, to ją zaspamowałam magią. O. Czy to jest to, o czym ja myślę, że będę mógł... Tak, będę mógł łatwiej unikać ciosów, super! Co? No... Powiem jedno, chyba wiem, czemu ten głosek został zaatakowany przez tamtą panią, bo on chyba jakieś ilegalne substancje robi, bo jak tylko wziąłem jego ten płaszczyk, to nagle jakieś głosy się pojawiły w mojej głowie, mówiąc o jakiejś pieczęci i nagle trzy duchy się pojawiły, które mnie walnęły. Nie wiem, jak to mam zinterpretować. Gio! Give me that! <laughs> Więcej Gio, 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 Gio. Okej. Up. Będę się chyba... Nie no, to się przyzwyczaić do... Ciągle mylę. Kuchnia. To R z E. Dobra. Rozwalamy to. Matko.
Ale przynajmniej szybciej się mogę ruszyć też. Dobra, ziomek, chcę do mojego miasteczka. Ej, ziomek się tutaj pojawił.
No, mieciaro.
Tak, wciąż nic nie rozumiem, co on gada. O, jakiś nowy. Tise.
Serema.
Fajną broń ma. Ciekawe, komu ją podwalił.
Kasedo Gueno.
Pewnie nie jakiemuś tarczownikowi. Ej, ale serio, teraz poruszanie jest łatwiejsze. Taki... A! Rytmik dobry jeszcze trzeba tylko zrobić i będzie super. O, tutaj chyba mnie nie było i tutaj jest chyba... I tutaj jest potrzebna też ta moja umiejka. O! Ale poleciałem na dół. Gdzie ja? Do jakiejś grzybowej nory? Tak. To grzybowa nora z jakimiś balonami. Tak. A, to chyba nie będzie taka lokacja na krótko. Chociaż tutaj też się leje kwas. Niech no się okaże, że tutaj będę częściej wlatywał w kwas niż w Green Path. Znaczy zielonym szlaku. Polska nazwa, jesteśmy na polskim kanale, więc będę mówił po polsku. I to jakiś ziomek. Znaczy nie ziomek, tylko jakieś przejście do... Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Dobra. Kiedy wiem... My może w następnym odcinku przeleziemy tutaj. O, nieprzyjemnie mi na myśl o tych wszystkich grzybach i to, że też to może być świat robaczków, tak słyszałem. I pomyśleć, że to wszystko, że ta cała grzybowa jaskinia to może być po prostu jeden wielki grzyb gdzieś siebie pod paznokciem albo jakimś kafelkiem. To też mnie chyba nie było. A, mam nadzieję, że nie trafię do jeszcze jakiejś innej lokacji. To może wiedzieć. Excuse me, what the hell? Co to jest? Aha. To jest zamknięte, tego Sonia ma chyba zabić. No. Nie to! Jak chrumknął jeszcze! Zostaw!
No. Znowu wywaliłem tego pół magii, to się nie dziwcie. To się nie dziwcie, że tak szybko poleciał, ale normalnie robaczy PDF. Czemu te dźwięki brzmiał, jakby się zżygał? Gał i to na dodatek tak dziećmi. Gdybym pewnie zwrócił uwagę na nazwę tego, bo się tego... Nie to! Tego czegoś, to bym pewnie nie mógłbym nie skojarzyć, że to jakiś dorosły osobnik. To chyba jeden z klientów tamtego ziomka, którego tamta pani w zielonym szlaku zabiła. A tu? A pani to kto? Halo? Ej, czy są... Moment, czy to są te przedmioty, te co ja sobie mogę zakładać i w ten sposób sobie coś ulepszać? Oczywiście za pieniądze. No i nie chcę więcej kupować. I kupiłem sobie takie jedno. To przetestujmy sobie. Tego efektów za bardzo nie widziałem. Dawaj mi to. I co? I jak to? Czy mi się wydaje, czy ja walę dalej? Tak. Lekko dalej. A to niby ma być długi gwóźdź. Dobra, to będę teraz to tego używał. Ale w sumie to tam chyba była ławeczka i sobie zakończymy ten odcinek. Ja tak bez planu... No. Znowu nie to! Tak bez planu na rozgrywkę zawsze to robię i wtedy wychodzi, ale mam nadzieję, że się ten film wam podobał. Tak, daily. I niespodziewanie się zaczęło. Daily. Daily. No, nieważne. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Żegnam się z wami Fiszerski. Na razie. Co tu jeszcze robisz?